Witajcie. Dzisiaj zgodnie z pytaniem chciałbym rozwiązać wątpliwości. Zgodnie z pytaniem, które Wam zadałem w poprzednim filmie na temat uszczelek klingielitowych. Czy smarujecie uszczelki smarem, towotem, czy nie smarujecie przed założeniem? Bardzo dużo komentarzy. Dziękuję Wam za aktywność, jak najbardziej. Bardzo dużo trafnych spostrzeżeń, bardzo dużo no, piszecie tam różnych swoich praktyk. I cieszy mnie to, ponieważ bardzo dużo też tam było trafnych, że tak powiem, odpowiedzi. Otóż, tak jak tam kolega Instal Wilk, pozdrawiam serdecznie przy okazji, napisał, że jest to praktyka starych instalatorów. Dokładnie, zgadzam się z Tobą w 100% kolego, ponieważ u mnie ojciec prowadził firmę, działalność właśnie w zakresie Wodkan CO-Gaz, firmę hydrauliczną od 72 roku. Także miał, można powiedzieć właśnie, był to taki, jak to się mówi, hydraulik starej daty. Znaczy był, jest dalej, już nie prowadzi firmy, ale jest dalej oczywiście. Natomiast tak jak właśnie słusznie kolego zauważyłeś, dawniej była taka praktyka i ja również za młodu byłem uczony w ten sposób, że właśnie jak to się mówi, jak nie posmarujesz, to nie pojedziesz. I tak było dawniej stosowane przez właśnie hydraulików, instalatorów, że każda uszczelka miała być posmarowana, czy to klingielitowa, czy to gumowa, czy to o-ring, czy różne po prostu, jakie tylko były uszczelki, takie miały być posmarowane. Otóż ja powiem Wam szczerze ze swojej praktyki i swojego doświadczenia i tak jak ja stosuję, to muszę Wam odpowiedzieć na to pytanie w taki sposób. Jeżeli ja bym zobaczył taki film i miałbym napisać komentarz, to mój komentarz by brzmiał i tak, i nie. Czyli czy smarujemy uszczelki klingielitowe, to ja bym odpisał i tak, i nie. Dlaczego? Aha, przy okazji trochę prywaty. Kliknijcie plusik tutaj, żeby przy zdjęciu mojego profilu, żeby zaobserwować mój profil, żeby być na bieżąco z takimi innymi filmami. Dajcie serducho, polubcie ten film, żeby szybował gdzieś tam wyżej. Również zachęcam, kliknijcie zdjęcie mojego profilu, wejdziecie do mojego bio, tam jest link do mojego kanału na YouTubie. Tam również zamieszczam między innymi właśnie materiały hydrauliczne, <clears throat> szczegółowe, wszystko związane z moją pracą jako instalator przez 24 lata i wszystkie takie jakby niuanse, nazwijmy to. Dlatego zachęcam Was do działania. Dobra, prywata się skończyła i teraz tak. Dlaczego bym odpowiedział i tak, czyli że smaruję i nie, że nie smaruję. Powiem Wam tak. Uszczelek na pewno nie smaruję nigdy i nie powinno się smarować uszczelek gumowych. Czy to o-ringów, czy to uszczelek w takiej formie, czy to uszczelek w rurach kanalizacyjnych. Do tego raczej smary na bazie silikonu, czy specjalne smary przeznaczone do tego, ponieważ guma nie lubi takiego właśnie zwykłego towotu. Natomiast jeżeli chodzi o uszczelkę klingielitową, to w jakich przypadkach nie smaruję? Zakładam na sucho, tak jak tam pisaliście, właśnie jeżeli skręcam wszystkie układy, w których pływa woda. Czy to będzie centralne, czy to będzie woda użytkowa, czy to będzie służyło do picia, czy to będzie służyło do ogrzewania, czy to będzie woda techniczna i tak dalej. Wszystkie układy, które są na zasadzie wody, Skręcam zawsze uszczelkę na sucho. Dlaczego? Teraz zrobimy taki test. Trochę zwykłej wody z kranu, uszczelka klingielitowa do środka i na chwilę ją tutaj zostawimy. I zaraz Wam pokażę dlaczego. Na pewno instalatorzy hydraulicy, każdy kto robi w tym zawodzie wie dlaczego, natomiast pokażę reszcie, która na przykład nie wie. Ponieważ taka uszczelka w kontakcie z wodą puchnie. Ona potrafi zwiększyć swoją objętość niedużo, tam załóżmy z milimetr, jakiś może pół milimetra, może milimetr, ale każda uszczelka klingielitowa w kontakcie z wodą puchnie. Dlatego jeżeli skręcimy układ wodny na uszczelce, dokręcimy go, <clears throat> położymy uszczelkę na sucho, dokręcimy na silno, ale z czuciem, no tak jak zawsze dokręcamy, to w momencie, jeżeli puścimy wodę, pojawi się woda w układzie, to uszczelka odbierając czy nasączając się tą wodą, będzie puchła, co będzie powodowała lepsze doszczelnienie. Po prostu siądzie sobie w te miejsca, w które gdzieś tam na przykład jak coś jest krzywo, jest jakiś zadzior i tak dalej, ona sobie siądzie, doszczelni i nie ma problemu z kapaniem, czy tam z przeciekami jakimiś i tak dalej. Natomiast jeżeli taką uszczelkę posmarujemy towotem, czy w ogóle czymś tłustym, jakimś olejem, smarem, nawet masłem, dawniej się tak zdarzało, że i margaryną się smarowało, jeżeli ją natłuścimy olejem, no to wiadomo, zrobimy taką jakby warstwę ochronną, gdzie właśnie ta woda już do tej uszczelki się nie dostanie. Myślę, że chwilę minęło, nie wiem ile, z minuta, może kilka sekund. Myślę, że już mogę pokazać Wam moje doświadczenie, nazwijmy to. O, zwróćcie uwagę, nie wiem, czy to dobrze widać. Tutaj trzymam w miarę równo, jak mam palca, tu tego palca. Trzymam uszczelkę, zwróćcie uwagę, o, ostrość jest w miarę równo. Widzicie? Różnicę między suchą uszczelką a mokrą wyciągniętą przed chwilą z pojemnika z wodą? No cóż, z tą ostrością, coś ta ostrość nie zawsze współgra ze mną. No zobaczcie, o, zwróćcie uwagę. Tutaj staram się mniej więcej równo trzymać, natomiast zwróćcie uwagę, widzicie? Tam z milimetr, może pół milimetra, ale uszczelka, która była w wodzie, zrobiła się grubsza, spuchła. I to jest właśnie to, o czym mówię, że uszczelka klingielitowa w kontakcie z wodą, zwróćcie uwagę, jak wyglądają dwie uszczelki, sucha i mokra. Ta po prostu spuchła, nabrała na siebie, czyli doszczelniła dane połączenie, natomiast tą jak założycie, no to już musielibyście i na przykład byście ją posmarowali towotem, to musielibyście dobrze połączenie skręcić, tak żeby nie kapało od razu, ponieważ w momencie posmarowania ona już nie spuchnie i nie nabierze na siebie, nie doszczelni tych połączeń. W momencie, gdy łączę i zakręcam, używam takiej uszczelki, na przykład gaz. Jeżeli podłączam kocioł, podłączam centralne zasilanie powrót, podłączam ciepłą wodę, zimną wodę, daję suche. Natomiast jeżeli w środku przykręcam gaz, no to taką uszczelkę już wtedy smaruję towotem, ponieważ gaz jest suchy, gaz nie spowoduje, że ta uszczelka spuchnie i nam doszczelni, a ja uważam i nieraz się przekonałem i myślę, że nie jedna osoba, która z tym robi, że właśnie jak ją posmarujemy, to wtedy lepiej się trzyma, lepiej doszczelni, ten smar lepiej to połączenie nam no doszczelni, no uszczelni, tak, że nie będzie nic uciekać. Natomiast jeżeli skręcimy suchą, może być tak, że będziemy musieli mocno dokręcać, tak żeby ta uszczelka dobrze siadła. Może być tak, że gdzieś tam lekko przy jakiejś tam, nie wiem, nawet i w wstrząsach czasami jak są mocne, ale gdzieś ktoś coś robi, w rurkę kilka razy uderzy, czy będą jakieś drgania, potrafi się nakrętka delikatnie popuścić. W momencie, kiedy ta uszczelka będzie sucha, No będzie ten gaz uciekał. Nieraz miałem taki przykład, nawet teraz 2 dni temu miałem taki przykład u sąsiada, który mnie zawołał, bo się właśnie wystraszył, że wszedł do kotłowni i mówi, że nie da rady wytrzymać, bo tak ucieka gaz. Właśnie dokładnie był taki efekt, że ktoś założył kocioł, zakręcił na uszczelce suchej, gdzieś to tam się musiało popuścić, może on gdzieś uderzył przez przypadek i tak dalej, nakrętka się popuściła, przez to był wyciek. Ja mu to właśnie rozebrałem, wysmarowałem wszystkie uszczelki, które się znajdowały po stronie gazowej, skręciłem, no i na razie jest spokój, 2 dni, więc nie ma, jak to się mówi, dużo czasu jeszcze nie upłynęło, ale gwarantuję i zapewniam mu, że będzie miał spokój, będzie miał szczelne, dopóki nie będzie tego odkręcał. Nawet jak ruszy, jak gdzieś lekko uderzy, na pewno ta uszczelka czy ta nakrętka się nie popuści, nie spowoduje wycieku <clears throat> gazu, uchodzenia gazu. Dlatego myślę, znowu jak zwykle się rozgadałem, ale myślę, że i mam nadzieję, że wszystkim po prostu odpowiedziałem. Tak jak każdemu mówię i powtarzam i powtórzę jeszcze raz, każdy ma swoją technikę, każdy robi według swojego doświadczenia, ponieważ to jest właśnie to, ja uważam i myślę, że każdy się ze mną zgodzi, że to, czy jesteśmy dobrzy, czy ktoś jest dobrym hydraulikiem, instalatorem, czy nie, czy ktoś jest, jak to się mówi, w swoim fachu, dobry w swoim fachu i tak dalej, to z nas robi właśnie doświadczenie i przebyte roboty, ponieważ nie nauczy nas tego książka, nie nauczy nas tego szkoła, tylko właśnie praktyka i doświadczenie. Dlatego ja tak stosuję już kupę lat i zamierzam tak stosować dalej. Bardzo dużo różnych komentarzy, różne tam właśnie, że jedni smarują, drudzy absolutnie nie, trzeci tak, czwarty, tam też ktoś był właśnie ze starej szkoły, że zawsze smaruje. Okej. To jest wasza, że tak powiem, taktyka czy technika i tak róbcie jak najbardziej. Ja tak jak mówię, dawniej, stara szkoła, mnie też tak uczono właśnie, ojciec mnie tak uczył, wszystkie uszczelki smarujemy, czy to kringielitowa, czy gumowa i tak dalej, smarujemy, bo lepiej trzymają. Owszem, lepiej trzymają, ale w przypadku połączeń wodnych ja uważam, że jednak lepiej założyć suchą kringielitówkę i w momencie, kiedy ona dostanie wody, nabierze na siebie, doszczelni i tak dalej. I wtedy będzie układ dobry, ale wiąże się to również z kwestią w odwrotną stronę. W momencie, jeżeli na przykład będzie to centralne i spuścimy wodę, bo coś tam będziemy robić i będziemy robić dłużej, tam nie wiem, 2, 3, 4 miesiące albo spuścimy nawet na cały sezon, to owszem, będzie taki efekt, że w momencie nabijania nowej wody ze wszystkich połączeń albo z większości połączeń, gdzie nie smarowaliśmy uszczelki, będzie gdzieś tam się wilgnąć, będzie wilgnąć to połączenie lub nawet kapać, właśnie ponieważ uszczelka wtedy wyschnie. Jeżeli gdzieś tam poruszamy przy przerabianiu, to nawet możemy tą uszczelkę gdzieś tam odkleić, czy ona może się sama gdzieś tam przy poruszaniu uszkodzić i właśnie będzie problem ze szczelnym połączeniem, gdzie na przykład w przypadku posmarowanej uszczelki towotem tego problemu by nie było, ponieważ towot jeszcze w kontakcie z wodą na pewno nie wyschnie i będzie tą uszczelkę dłużej trzymał. Także są dwie racje, i tak jest dobrze, i tak jest dobrze. Według mnie i tak jest dobrze, i tak jest dobrze. Czy posmarujecie ją do wody, czy nie posmarujecie, to będzie na pewno dobrze i pewnie trzymać, ale mimo wszystko ja, tak jak mówię i powtórzę jeszcze raz, ja jednak zakładam suche uszczelki do wody, przychodzi woda, ona nam puchnie, doszczelnia połączenie i mamy święty spokój. Że myślę i mam nadzieję, że tym filmem odpowiedziałem wszystkim Na nurtujące, jak to się mówi, pytanie, na pytanie, które zadałem Wam w poprzednim filmie. Jeżeli macie jakieś pytania, macie jakieś wątpliwości lub coś chcecie dodać, zapraszam tutaj do komentowania filmu lub do pisania wiadomości prywatnej. Jeszcze raz zachęcam, kliknijcie plusik przy zdjęciu mojego profilu, żeby być na bieżąco z takimi innymi poradami. Kliknijcie serducho, polubcie ten film, żeby szedł jak najwyżej do góry, to znaczy, żeby osoby, które będą zainteresowane tym tematem i przyda im się ten film, żeby go widziały u siebie gdzieś tam na profilach. No i tyle. I zapraszam Was do następnych filmów, które już niedługo będą. Następnym filmem będą te złączki, które Wam pokazywałem ostatnio, mosiężne na rurze miedzianej. Powiem Wam, do czego one służą, jak je założyć i tak dalej. A za dzisiaj dziękuję, pozdrawiam wszystkich, cześć.